Adam, ile wymienisz piłkarzy w minutę?
Pięciu. Na pewno.
Sześciu.
Siedmiu. Dwa. Ośmiu. Dziewięciu. Jedenastu.
Dwunastu.
Trzynastu.
Bierz.
Dwunastu!
Trzynastu.
Trzynastu!
Trzynastu.
Ho, ho, ho. Jak nie wymieni, ona ma koszulkę. Trzy, dwa, jeden.
Ronaldo, Messi, e, Nicolas Jackson, <laughs> Anthony, e, e, Van Dijk, e, Lewandowski, Krychowiak, e, Nikola e, z polskiej reprezentacji, e, o Boże.
Licz ktoś.
Trudno. Neymar, ja na patrzę. E,
No masz trzydzieści sekund. <laughs>
e, o!
O, no słuchaj, bez stresu, dwadzieścia sekund.
Bez stresu, totalnie.
Czterech jeszcze? O kuźwa. To jednak ze stresem.
Przegrałem, nie. E, powiedziałem Ronaldo.
No powiedz, co sprawdzimy.
Ronaldo.
Ronaldo.
Nie wiem, jestem słaby.
Pięć.
Szczęsny, nie wiem.
Jeden.
Nie wiem.
A!
Przegrałem.
Nie, nie. <laughs> Ale masz farta, Zuzanna.
Ej, ja po prostu znam się na piłce, tak?
O Boże, aż...
Ulala. Co to kurwa jest? <laughs> Ale ładna.
To jest Barcelona. Tylko stare logo.
To nie, to nie jest stare logo Barcelony?
F C Barcelona, no przecież...
A możliwe. Dobra, bo jestem za Barceloną.
No, no właśnie, no. Ładna koszulka Barcelony, nie?
To jest Barcelona, Barcelona.
No tak, tak.
Barcelona.